W Galerii Związku Polskich Artystów Fotografików w Katowicach wystawia swoje fotogramy Krzysztof Strzoda. Panie Krzysztofie, podziwiam te zdjęcia, no naprawdę piękne. Trzeba było poświęcić dużo czasu.
Tak, jeśli dobrze pamiętam, bo pamięć już też nie ta, chyba od dwa tysiące jedenastego roku do, do praktycznie tak zimy tegorocznej.
Są te zdjęcia z różnych regionów, nie tylko Polski chyba.
Owszem, może celem nie jest tutaj dokumentowanie, ale nie jest to jakaś tajemnica. Są tu fotografie, które wykonywałem w Tatrach polskich, słowackich, w Alpach, w Dolomitach. W Norwegii chyba nie ma, ale też czasami bywałem. <laughs>
Co pan lubi fotografować najbardziej?
No tu akurat prezentuję swoją fotografię górską, tą, którą przez wiele lat wykonywałem i nadal wykonuję. Natomiast oprócz fotografii górskiej, no to w tej chwili też są to y, obszary moje zainteresowania miasta, architektura, abstrakcja ogólnie i tym podobne.
Czyli to, co przyciąga obiektyw.
Y, no bardziej to przyciąga moje oko. <laughs>
<laughs> No, ale to pośrednio obiektyw.
Tak, owszem.
No i do kiedy ta wystawa będzie?
Y, no teoretycznie powinna się skończyć jutro, ale została przedłużona jeszcze o tydzień, czyli do przyszłego piątku.
Zatem zapraszamy wszystkich do obejrzenia wystawy w Galerii Związku Polskich Artystów Fotografików przy ulicy Dąbrowskiego dwa. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję również, również zapraszam.